Zatrzymaj się teraz i pomyśl, co tak naprawdę dzieje się 5 minut po tym, jak zatrzyma się twoje serce. Nie mówię o science fiction ani o pustych teoriach. Mówię o najbardziej decydującym momencie twojego istnienia, kiedy biologiczny zegar wyzeruje się, a twoja dusza stanie twarzą w twarz z wiecznością. Nauka potrafi wyjaśnić brak tlenu w mózgu, ale jest całkowicie niema na temat tego, co następuje potem. Niebo czy piekło? Wielu żyje tak, jakby śmierć była tylko przedłużonym snem. Prawda jest taka, że od tej 5. minuty twoja droga staje się nieodwracalna, a twój los zostanie zapieczętowany na zawsze. W tym filmowym scenariuszu zanurzymy się w granice między życiem a zaświatami, ujawniając kryteria, które zadecydują, czy wstąpisz do chwały, czy spadniesz w ciemność. Obejrzyj do końca, bo wiedza, którą tu zdobędziesz, może zmienić każdą decyzję, którą podejmiesz dzisiaj. Subskrybuj kanał, zostaw lajka i włącz powiadomienia, żeby niczego nie przegapić. A żeby dać mi znać, że jesteś zaangażowany w swoją wieczność, napisz w komentarzu słowo Amen. Pierwsza faza to szok fizyczny. W ciągu sekund ciało zapada się, ale umysł, co zaskakujące, nie. Następuje okres intensywnej aktywności mózgu przed całkowitym zgaśnięciem. Naukowcy nazywają to surto da consciência, przypływem świadomości. W ciągu pierwszych 60 sekund aktywność elektryczna mózgu osiąga szczyt, uwalniając substancje chemiczne, które mogą wywołać wrażenie przeglądu życia lub unoszenia się w powietrzu. Słuch jest zazwyczaj ostatnim zmysłem, który odchodzi. Możesz słyszeć rozmowy, płacz i dźwięk zatrzymujących się urządzeń, podczas gdy twoje ciało jest już bezwładne. To właśnie w tych pierwszych 5 minutach nadzieja na resuscytację wygasa. Od tego momentu śmierć mózgowa jest kompletna, a dusza, według wiary, odłącza się. I właśnie w tej chwili ciszy nauka milknie, a zaczyna się podróż duszy. To, co wielu opisuje jako doświadczenia bliskiej śmierci, NDE, dla wiary jest zaledwie przebłyskiem granicy, progiem, który po przekroczeniu nie pozwala już na powrót. Prawie 80% relacji z doświadczeń bliskiej śmierci wspomina o odczuciu podróży przez tunel w kierunku światła bezwarunkowej miłości. To ostatnie zaproszenie, nieodparte przyciąganie ku przeznaczeniu. Wielu opowiada o panoramicznym osądzie, nie w sensie potępienia, ale samooceny, w której człowiek widzi rzeczywisty wpływ każdej swojej słowa i czynu na życie. W wielu doświadczeniach bliskiej śmierci osoba czuje, że musi wybrać powrót. Przy śmierci ostatecznej takiego wyboru już nie ma. Przejście jest całkowite, a osąd natychmiastowy. Ale co wiara mówi o tym osądzie? Co się dzieje, gdy stajesz przed Stwórcą bez żadnych masek? Sąd szczegółowy to centralne wydarzenie po śmierci. Nie jest to długi proces sądowy, ale osobiste i natychmiastowe spotkanie, w którym prawda o twojej duszy zostaje ujawniona. Osąd nie opiera się tylko na wielkich czynach, ale na intencji stojącej za każdym działaniem. Miłość, miłosierdzie i poszukiwanie prawdy ważą więcej niż ziemskie bogactwo czy władza. Ujrzysz swoje życie oczami Boga, rozumiejąc zło, które popełniłeś, i dobro, którego nie zrobiłeś. Nie da się ukryć wad ani usprawiedliwić zaniedbań. W tym momencie dusza rozpoznaje swój stan i przyjmuje swój los. Los jest naturalną konsekwencją zgodności lub niezgodności ze źródłem życia. Wynik tego sądu jest ostateczny. Wstąpienie do chwały lub upadek w ciemność. Niebo nie jest tylko miejscem, to stan bycia, doskonałe zjednoczenie ze źródłem wszelkiej miłości i radości. To przeznaczenie dla tych, którzy w życiu dążyli do świętości i prawdy. Największą nagrodą jest ustanie wszelkiego cierpienia fizycznego i emocjonalnego. Nie będzie już żałoby, choroby, lęku ani strachu. Pokój będzie absolutny. W niebie wszystkie wątpliwości i tajemnice, które dręczyły życie ziemskie, zostaną rozwiane. Będziesz miał pełne zrozumienie wszechświata i celu swojego istnienia. Obietnica ponownego zobaczenia tych, których kochałeś i którzy również osiągnęli chwałę, w stanie miłości i wspólnoty przekraczającym ludzkie pojmowanie. Ale żeby niebo było prawdziwe, trzeba zmierzyć się z przerażającą możliwością alternatywy. Piekło to nie tylko ogień i męki, ale przede wszystkim całkowity brak Boga, wieczne oddzielenie od jedynego źródła miłości i sensu. To los ostatecznego odrzucenia. Najgłębsze cierpienie to świadomość, że sam odrzuciłeś pełnię. To wieczna i nieodwracalna samotność, świadomość zamiany nieskończoności na to, co skończone. W odróżnieniu od czyśćca czy życia ziemskiego, piekło jest trwałe na zawsze. Wybór dokonany w życiu, życie poza łaską, zostaje na wieczność przypieczętowany. To niezwykły błąd, lecz świadoma i ciągła odmowa miłości i przebaczenia, wybór egoizmu i zła aż do ostatniego tchu. W obliczu tych dwóch wieczności najważniejsze pytanie brzmi nie co się stanie, lecz co teraz robisz? Te 5 minut po śmierci jest określone przez lata, które je poprzedziły. Twoje życie to czas przygotowania do sądu. Nie ma czasu na odwlekanie zmiany. Wieczność nie jest gwarantowana przez czas, który jeszcze pozostał, ale przez jakość twojego oddania dzisiaj. Nawrócenie musi być aktywne, nie bierne. Droga do nieba jest wybrukowana małymi decyzjami o miłości i służbie. Każdy akt dobroci, każde przebaczenie jest inwestycją w twoją wieczność.
Nie żyj w wątpliwości. Szukaj pewności swojej wiary i dostosuj swoje czyny do swoich duchowych wartości. To jedyna gwarancja, że 5 minut później będziesz dokładnie wiedział, dokąd zmierzasz. Omówiliśmy naukę ciszy, doświadczenie granicy i nieuniknione spotkanie, które określa twoją wieczność. Niebo i piekło nie są odległymi mitami. To rzeczywistości, które czekają na nas wszystkich. Pamiętaj, to, co dzieje się 5 minut po śmierci, jest bezpośrednią konsekwencją tego, jak przeżyłeś każdą minutę przed nią. Nie czekaj na ostatni oddech, by zacząć się przygotowywać. Życie jest cennym i ograniczonym darem, a sposób, w jaki go wykorzystujesz, określa twój los. Dokonuj dzisiaj wyborów, które zaprowadzą cię do pełni, a nie do brak. Jeśli dotarłeś aż tutaj, subskrybuj, zostaw lajka i włącz powiadomienia. Twoja obecność na tym kanale pokazuje, że traktujesz swoją duchową podróż poważnie. A żeby przypieczętować to zobowiązanie wobec swojej wieczności, napisz jeszcze raz w komentarzu słowo Amen. Moment śmierci jest nieunikniony dla nas wszystkich. Nie ma znaczenia, kim jesteś, gdzie jesteś, ani co posiadasz. Zegar wciąż tyka, a każda mijająca sekunda to szansa, która nigdy nie wróci. Pytanie, które powinno trzymać nas w nocy bez snu, nie brzmi, czy umrzemy, ale czy jesteśmy gotowi na to, co będzie potem. Przygotowanie do wieczności nie zaczyna się na łożu śmierci. Zaczyna się teraz, dokładnie w tej chwili, gdy oglądasz ten film. Każda decyzja, każde wypowiedziane słowo, każdy czyn kształtuje twoje wieczne przeznaczenie. Łatwo odkładać te refleksje na jutro, wierzyć, że zawsze będzie czas. Ale prawda jest taka, że nikt z nas nie ma gwarancji jutra. Śmierć nie uprzedza, kiedy nadejdzie. Nie prosi o pozwolenie. Po prostu się zdarza, a gdy się zdarzy, nie ma odwrotu. Nie ma drugiej szansy. Nie ma możliwości cofnięcia wyborów ani naprawienia błędów. To, co zbudowałeś w życiu, zabierzesz ze sobą na wieczność. I to jest prawda, która musi głęboko przeniknąć nasze serca. Pomyśl o ludziach wokół ciebie. Ilu z nich żyje tak, jakby byli nieśmiertelni? Ilu odkłada pojednanie, przebaczenie, zmianę życia, wierząc, że zawsze będzie czas? A ilu zostało zaskoczonych przez śmierć, pozostawiając żal i stracone szanse? Życie jest krótkie, ale wieczność trwa wiecznie. Zaproszenie, które teraz do ciebie kieruję, to przebudzenie się z iluzji nieśmiertelności. Uznanie, że każdy dzień jest darem, szansą na dopasowanie się do wiecznego celu. Zrozumienie, że śmierć nie jest końcem, lecz początkiem prawdziwego istnienia. A to istnienie będzie albo nieskończoną radością, albo wiecznym cierpieniem, w zależności od wyborów, których dokonujesz dzisiaj. Nie oszukuj się, myśląc, że dobre intencje wystarczą. Droga do piekła jest wybrukowana dobrymi intencjami, które nigdy nie zamieniły się w czyny.
Liczy się nie tylko to, co myślisz lub czujesz, ale to, co robisz. Jak traktujesz ludzi wokół siebie? Jak reagujesz, gdy nikt nie patrzy? Jakie wybory podejmujesz, gdy jesteś sam? Obłuda jest jednym z największych wrogów duszy. Wielu wyznaje wiarę ustami, ale ich serca są daleko. Chodzą na nabożeństwa, uczestniczą w obrzędach, ale ich życie nie odzwierciedla wartości, w które rzekomo wierzą. A w chwili sądu wszystkie maski opadną. Cała obłuda zostanie obnażona. Prawda o tym, kim naprawdę jesteś, zostanie ujawniona bez filtrów. Dlatego przemiana musi być prawdziwa i głęboka. Nie może być tylko powierzchowna, tylko pozorna. Musi dotknąć samego rdzenia twojego jestestwa, zmienić sposób, w jaki myślisz, czujesz i działasz. Musi stać się częścią tego, kim jesteś, a nie tylko czymś, co robisz, gdy jest to wygodne. I ta przemiana dokonuje się przez codzienne oddanie, stałe zaangażowanie, nieustanne dążenie do świętości. Przebaczenie jest jednym z najważniejszych filarów tej przemiany. Przebaczanie tym, którzy cię zranili, nawet gdy boli. Przebaczanie nawet wtedy, gdy ludzka sprawiedliwość nie została wymierzona. Przebaczanie, bo uznajesz, że sam potrzebujesz przebaczenia. I proszenie o przebaczenie tych, których zraniłeś, z pokorą i szczerością. Bo w dniu sądu miłosierdzie, które okazałeś, będzie miłosierdziem, które otrzymasz. Miłość jest kolejnym fundamentalnym filarem. Nie miłość romantyczna czy sentymentalna, ale miłość, która się poświęca, która służy, która oddaje. Miłość, która stawia potrzeby innych ponad własne. Miłość, która widzi obraz Boga w każdej osobie i traktuje ją z godnością i szacunkiem. To jest miłość, która gromadzi skarby w niebie, która toruje drogę do wieczności z Bogiem. I prawda, zawsze prawda. Życie w prawdzie, nawet gdy jest trudne. Mówienie prawdy, nawet gdy jest niewygodne. Poszukiwanie prawdy, nawet gdy stawia pod znakiem zapytania twoje przekonania lub komfort. Bo prawda wyzwala. I tylko w prawdzie możemy znaleźć drogę do życia wiecznego. Kłamstwo natomiast jest językiem piekła. Te 5 minut po śmierci ujawni, czy żyłeś w prawdzie, czy w kłamstwie. Czy naprawdę kochałeś, czy tylko udawałeś. Czy szczerze przebaczyłeś, czy nosiłeś w sercu urazę. Nie będzie można się ukryć. Nie będzie można udawać. Rzeczywistość twojej duszy zostanie wystawiona na boskie światło i zobaczysz siebie takim, jakim naprawdę jesteś. I wtedy, w tym decydującym momencie, zrozumiesz, że każda decyzja miała znaczenie. Każdy mały akt dobroci, każde życzliwe słowo, każda chwila cierpliwości i współczucia zbudowały coś wiecznego. A każda chwila egoizmu, każde okrutne słowo, każdy akt zła również zostawiły swój ślad. I suma wszystkiego tego określi twój los.
Nie pozwól, by strach przed śmiercią cię sparaliżował. Pozwól, by zmotywował cię do lepszego życia, głębszej miłości, gorliwszego poszukiwania świętości. Bo śmierć jest nieunikniona, ale los po śmierci nie jest jeszcze całkowicie zapisany. Masz jeszcze czas, masz jeszcze wybór. Wciąż możesz zmienić bieg swojej wieczności. Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i dołącz do tej drogi przemiany. I napisz Amen, jeśli jesteś zdecydowany żyć tak, aby 5 minut po swojej śmierci dokładnie wiedzieć, dokąd zmierzasz. W kochające ramiona Stwórcy.